Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witajcie, ciekawscy poszukiwacze w Parku Wiedzy. Jak myślicie, co jest najszybsze na świecie? Światło. A co jeśli powiem wam, że potrafimy je uwięzić w cieniutkich szklanych rurkach i przesyłać za jego pomocą informacje z prędkością błyskawicy? Tak właśnie działają sieci światłowodowe, autostrady danych, które oplatają naszą planetę. Zapraszam was do, do odkrycia ich świetlistej tajemnicy. Przy stawie spotkałam wróbla i świnkę morską. Wróbel był przekonany, że światłowody to specjalne rurki, które transportują małe świecące robaczki. Twierdził, że każdy robaczek niesie na grzbiecie jedną informację, a im szybciej biegnie, tym szybszy jest internet. Świnka morska z kolei uważała, że światłowody to słomki do picia światła słonecznego. Opowiadała, że komputery piją przez nie światło, by mieć energię do działania. A w nocy internet jest wolniejszy, bo słońce nie świeci. Wyjaśniłam im, że światłowody nie transportują ani robaczków, ani światła słonecznego. To niezwykłe przewody, które przesyłają dane w postaci impulsów świetlnych generowanych przez specjalne urządzenia. Na placu zabaw spotkałam szczurka i kota. Szczurek opowiedział, że kiedyś próbował przesłać wiadomość do swojego kolegi po drugiej stronie parku za pomocą sygnałów dymnych. Niestety, wiał silny wiatr, dym się rozproszył i wiadomość nigdy nie dotarła. Kot dodał, że on próbował komunikować się za pomocą lusterka, odbijając promienie słońca. Sygnał był bardzo szybki, ale działał tylko wtedy, gdy była idealna pogoda i nic nie stało na drodze. Zgodziłam się z nimi, że to doskonałe przykłady. Światłowody rozwiązują oba te problemy, przesyłając sygnał świetlny w zamkniętym kablu, dzięki czemu jest on odporny na zakłócenia i warunki pogodowe. W zakątku piknikowym spotkałam biedronkę i psa. Postanowiłam sprawdzić ich wiedzę i zapytałam, co wiedzą o sieciach światłowodowych. Biedronka wyjaśniła, że światłowód to bardzo cienkie włókno szklane, które działa jak lustrzana rura. Pies dodał, że impulsy światła wysyłane do wnętrza światłowodu odbijają się od jego ścianek pod idealnym kątem, co pozwala im podróżować na ogromne odległości niemal bez strat. Pochwaliłam ich za dużą wiedzę, podsumowując, że zjawisko całkowitego wewnętrznego odbicia jest kluczem do niezwykłej prędkości i wydajności sieci światłowodowych. Kochani badacze, dzisiaj odkryliśmy tajemnicę superszybkiego internetu, sieci światłowodowe. Zrozumieliśmy, że dzięki uwięzieniu światła w szklanych włóknach możemy przesyłać dane z prędkością, o jakiej kiedyś można było tylko marzyć. To technologia, która łączy cały świat i otwiera przed nami nieskończone możliwości. Mam nadzieję, że ta wiedza rozjaśniła Wam obraz współczesnej komunikacji. Do zobaczenia w Parku Wiedzy.